Tworząca stożka ma długość 6. Kąt rozwarcia tego stożka ma miarę 60 stopni. Wysokość tego stożka jest równa. Nanieśmy sobie dane, które mamy. Tworzącą mamy tu, więc mamy 6 tutaj, jak i tutaj. Kąt rozwarcia tego stożka ma miarę 60 stopni, więc tu mamy 60 stopni. Tak naprawdę musi to być trójkąt równoramienny, więc tutaj na kąty w podstawie zostało nam 120 stopni, więc dzieląc to na pół znowu, tu mamy 60 i tu też. Więc widzimy siłą rzeczy, że to musi być trójkąt równoboczny, a wzór na wysokość w trójkącie równobocznym to jest A pierwiastek z dwóch, żartowałam. A wzór na wysokość w trójkącie równobocznym to jest A pierwiastek z 3 na 2. Więc ta nasza wysokość, która tutaj jest, jest do obliczenia bez najmniejszego problemu. Wystarczy, że pod A podstawimy 6. H to jest 6 pierwiastek z 3 na 2. Tu nam się pięknie skraca i mamy 3 pierwiastki z 3. Jest to nasza odpowiedź C.